Kukuryku Opera w Kurniku to tytuł spektaklu zaprezentowanego przez najmłodsze przedszkolaki z grupy Misie w filii gminnego przedszkola w Niedyszynie. Trzylatki wcieliły się w rolę kurczaczków, kaczątek i gąsek prowadzonych przez mamę kurę i koguta. Śpiewały, tańczyły i recytowały.
Kogut zapiał kukuryku. Tyle kurek jest w kurniku.
Pięknie, opuszczamy.
Wszystkie ładnie poprosimy i operę urządzimy.
Kurki.
Ko, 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 kukuryku.
Skrzydełkami ruszamy.
To opera jest w kurniku. Ko, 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 kukuryku. To opera jest w kurniku.
Kukuryku Opera w Kurniku została zrealizowana na potrzeby zajęć otwartych, które organizujemy dla rodziców. Miała być to wiosenna niespodzianka dla rodziców naszych dzieciaków.
Jak długo trwały przygotowania?
Praca z maluszkami trwała około miesiąca. Mimo tego, że to było bardzo krótkie przedstawienie, wymaga to długiej, pracochłonnej pracy, żeby zdyscyplinować dzieci, żeby opanowały tekst, nauczyły się śpiewać piosenki, no i oczywiście grać swoje role.
Kukuryku, to opera jest w kurniku.
Teraz wiesz.
Małe pieski z boku stały, też zaśpiewać z nimi chciały.
Śpiewamy!
Podskoczyły, zaszczekały, przestraszyły kurnik cały. Ko, ko, ko,
Głośno!
Ho, ho, ho,
Wstajemy.
I już pusto jest.
Jest w kurniku. Pięknie.
I mali aktorzy, i rodzice, którzy licznie zgromadzeni na widowni wspierali duchowo swe pociechy, dobrze się bawili. Po spektaklu dla wszystkich przygotowano słodki poczęstunek.
Machamy do rodziców, tak? Machamy rodzicom.